Kto jest dobrym analitykiem, powiedz mi?
Przede wszystkim musisz rozumieć grę. To jest raz.
Co to znaczy rozumieć grę?
To znaczy, że musisz wiedzieć, gdzie patrzeć. Tu musisz wiedzieć, na co patrzeć, jak patrzeć i przede wszystkim, co wybrać. Wiemy, że piłka nożna to jest mecz piłki nożnej 90 minut nieprzewidywalnych zdarzeń, tysiące zdarzeń. Jak spojrzysz na statystyki, wszystko jesteś w stanie opisać teraz liczbami. Tylko kwestia tego, co jesteś w stanie z tego wyciągnąć. I trzeba też umieć uczyć się, powiedzmy sobie, na swoich błędach, bo teraz żyjemy w takim czasie, że ilość informacji, która do nas dochodzi, jest mega duża. I teraz czasami daną informację jesteś w stanie wykorzystać, czasami nie. I to też ta selektywność, o której mówiłem, dla danego meczu, dla danego przeciwnika, dla twojego okresu jako drużyny, bo to też drużyna przechodzi przez różne okresy. Wszystko jest właśnie relatywne do tego, co jako analityk musisz rozumieć. <clears throat> I myślę, że ta otwarty umysł też na rozmowę, na słuchanie, na wyciąganie pojedynczych zdań z tego, co mówią trenerzy, co mówią trenerzy przeciwników. Ja myślę, że to wszystko takie obserwacja, umiejętność postrzegania. I jeśli chodzi o czysto przygotowawcze rzeczy. A jeśli chodzi o mecz, to tak jak już wspomniałem kilka razy, obserwowanie tego, co się dzieje poza piłką. Piłka jest jedna, 22 zawodników jest na boisku, także przewaga liczebna jest po stronie rzeczy, które się dzieją poza piłką. I ja myślę, że umiejętność obserwowania tego wszystkiego jest istotna i to zmienia sposób twojej pracy.